Remember, son, dying is gay. Yes, father.
Kurwa! Nie! Spierdalaj! Kurwa! Nie! Nie, no ty chuju! Nie! No kurwa, wskakuj! No kurwa! Idź! Nie! Kurwa, jakąś muzykę se zajebał. Jebany chuj. Ja pierdolę. Ja kurwa nie wierzę.
Absolutnie unreal, gościu, to było perfekto.
Unreal.
Wow.
<laughs>
O, dziękuję. Jakby... O.
Ej, ale tego skrapu, co zostawiłeś przy statku, to ci nie wybaczę, kurwa.
To jest mój idol.
No nie mogłem wskoczyć.
O.
Nie miałem sprintu.
Ale ładnie, ładnie, ważne, że żyjesz.
Damy radę.
No ale nie.
Ale to było najśmieszniejsze z tą pułapką. To było pierdolę, punk.
Ej, dobra, mam sugestię. Dobra, albo narada.
Jest.
Sprzedajmy wszystko. Zaraz. Czy to nam starczy teleporter albo coś? Nie.
Nie.
Nie. Ej, chwilę, przecież mieliśmy... A nie mieliśmy jednego dnia jeszcze. Aha, bo mieliśmy dwa dobre rany, jeden śmierć. Dobrze, dobrze.
Tak.
Kurwa, chciałem Morona podnieść, myślałem, że to jest ten.
<laughs> Kucnij.
No nie, dobra, nie starczy nam.
Kucnij.
Nie starczy, nie opłaca się.
Kucnij. Za.
To może sprzedajmy tylko tyle, co musimy.
Kucnij. Jest ready snap.
Ile to jest warte? 52? Kładź, kładź. To jest 39. I jeszcze jedną rzecz. Małą, małą, małą rzecz.
O to będzie najtańsze.
O!
No, dobra.
Już?
O i kurwa, kto położył?
Uciekamy, chodź, chodź, chodź. Uciekaj, uciekaj stąd, idziemy.
Ej, a kto dyngnie?
Otworzyłeś to już?
Ja dyngnę.
Zajebiście. Akurat jak chciałem go zabić.
A, to właśnie straciliśmy.
5 golda.
Nie, zabierze nam więcej po odlocie z puli tego, co mamy chyba.
No.
Nie wierzę, że Moron nacisnął ten guzik. Jak on mógł zrobić to?
Coś mam jakieś małe przeczucie, że to mógł nie być Moron.
Absolutnie unbelievable. No ale to by mnie zabiło.
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Vanessa, I just fucked your mom.
Wow, nie wierzę, nie wierzę, że Moron to kliknął. Wow.
Get disassembled, you fuck no.
Wow.
Tong, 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 tong.
Klikaj mnie.
Gdzie masz ten dźwięk, kurwa, ten?
Get disassembled, you fuck nugget!
Co? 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 Co to jest? Co?
Jak ja, kiedy twoja mama.
Dobra, marzec, lądujemy. Możemy kupić latarki teraz?
Możemy.
Czy zbieramy jednak na ten teleporter?
Ale po co?
Możemy, mamy sloty na latarki, let's go, jakby...
Nie, nie! Teraz jak się staramy, jeden z nas zostaje tutaj, bierz krótkofalówkę, to jest ważniejsze.
Go, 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 go.
Dobra.
Ale ci się świecą oczy.
Dobra, okej.
Wow.
A możesz
Hor, hor, hor,
Zamówione.
zapalić światło?
hor.
Światło. Halo.
No nie wiem, kto zgasił.
Chłopaki.
Nie wiem, no kurwa, intowanie, ja tu muszę kurwa...
O nie, to te.
A, widzę.
Ej, to łopatę kupię.
Oj. Panowie?
<laughs> Chodź, chodź.
Panowie, jest problem.
Bierzcie wszystko stamtąd, żeby to nie odleciało w
Oj. Odleciało.
O kurwa! Pomocy! Zostaw mnie! Kurwo!
Panowie?
Kurwo!
Halo? Open your.
Otwierać!
Open your. Przestań mnie bić.
O, sorry.
A, nie stać nas na szowel. Czekaj, nie, nie bij
Ale macie znak.
Jezu, co ty masz na głowie?
mnie, daj mi to, daj mi to, daj mi to, daj mi to.
A.
Odsuńcie się. Spierdalaj.
O.
Którym się gadało przez walkie-talkie tutaj teraz? A, tu power button, send voice, left.
Alt i po prostu między nimi zmieniasz.
Dobra, dobra, no.
Dobra, idziemy.
Dobra.
A, to zostaje.
Ja zostanę na razie, no.
A, dobra, dobra.
No dobra, no to naprzód.
Good luck, good luck.
To ja idę solo, a wy idźcie razem.
O, dobra.
Spoko, chodź. Duży i mały. Mieli wielkie pały.
<laughs>
<laughs> Radku? O, jesteś.
Gówno.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Idę na dół. Nic nie widzę.
Idziesz na dół?
A, mam flashlighta, zapomniałem.
Ja też mam. No ja zapomniałem, no.
Wow. O, mina.
O, jaki fajny itemek.
<laughs> O, tu jest ten.
Heh.
Opa. Dobra.
Dobra, nice. Patrzmy się często w górę, żebyście się nie wjebali w pułapkę znowu.
O, następna mina. Uważaj.
What the fuck?
Uważaj.
Gdzie? A, tu.
O kurwa, tu są dwie. M. Opa, dobra.
Stary, zdawało mi się, czy coś tu kurwa biegnie.
Nie.
Uuu!
Na miny, na miny. Do mnie, do mnie, potworze.
No.
On nie wejdzie w to.
Nie!
Nie wejdzie w to. Opa. Szybko, tutaj. Boże, chodź do mnie. Chodź do mnie. Do mnie mówię. Na minę. Na minę wejdź.
No, dawaj go!
Dziękuję, Moron. Dziękuję. <laughs> Po śmierci zamieniasz się w... Ziomka, pochowam twoją latarkę. Albo nie. Wezmę cię.
Nie, do góry tylko prosto. O.
Halo?
O, hello!
Halo? Ele?
O nie! O! Ojojoj, ojojoj, mamy rannego. Martwego w sensie. Dobra, chodź, wiem, gdzie jest wyjście, chodź, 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 chodź.
Tak. Dobra. I tak nic nie mieliśmy. Ale mam...
No ja tu trochę zebrałem dzięki Wezie. Co go zabiło?
Pełzak? Nie wiem, jak się nazywa.
Jest problem. Trzeba tam przeskoczyć.
To nie wiem, czy z nim.
No, słuchaj, da się z największym obciążeniem przeskoczyć. Słuchaj, spróbuję ja, czekaj. Dobra, moment, odniósł.
Mhm. Znak tu położyłem, więc spróbuję...
Kurwa, wystraszyłem się. Dobra, to ja go wezmę. To chodź, zanosimy po prostu te rzeczy, co tam są i tyle chyba, I guess.
No?
To...
O kur... O, moron. Ja muszę jakieś...
Ja biorę zwłoki. Najwyżej się wrócimy.
Dobra, poczekaj. Ile to... Bo biorę butelki. Kurde, mogłem wziąć jego latarkę. No już trudno. Ale śmiesznie, bo po śmierci się przemienił w takiego dużego zioma.
Trudno. No. Tak, mam lód. To zobaczysz, potężny lód.
On się Moling nazywa chyba, bo to tak właśnie jest napisane właśnie.
To?
Poczekaj, weź stój. Cause of Death, Moling, więc...
I to było...
No ten taki bez nóg, co pełza.
A, czyli ten, co na głowie siada.
Nie, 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 no ten bez nóg taki, co drze mordę.
Znów co drze mordę?
<laughs>
Tak, i on tak się czołga.
A, że ten, co robi ten gaz taki.
Co? Nie. No ten...
O czym ty do mnie rozmawiasz?
Albo Ej, a może spotkali Shy Guy'a?
Nie, to był ten pełzak, no.
A no to ten kurwa z tym ogonkiem taki.
Ten bez nóg. Tak.
Jaki bez... No, on ma nogi, co ty pierdolisz?
Nie, on ma ręce.
No, rękonogi.
Ale to tam jeszcze coś zostało. Idziemy po to? Chyba worth.
Ta engine to był.
Ale czemu on teraz ma ciało?
Nie wiem.
Ty nie jesteś prawdziwym moronem.
Zaraz.
Ty jesteś impostorem.
Który?
Tam.
Tędy, nie? No. Ha?
What the dog doing?
Ele, masz stragul.
Ja w ogóle nie doszedłem do tego wejścia, bo się zgubiłem.
Brawo.
Z której strony on jest?
Z lewej strony statku. O, dobrze, idź, idź. No jest git.
Okej, thank fuck. No jeden głupi silnik, ale to zawsze 40 na plus. Lecimy stąd, spadamy.
Ta.
Nie straciliśmy Zamorona przynajmniej. Yo! Not bad.
Super. To co, Asiuran znowu czy wał?
Siura.
A, już nie zdążę.
O, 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 o.
Dobra, może teraz ktoś inny zostać? Moron, zostań ty.
Dobra, to daj mi mikrofalówkę.
Trzymaj, trzymaj.
Krótkofalówkę.
Moron, jak coś, jesteś w kontakcie ze mną.
Jak się używa? A, dobra.
<laughs> Ja pierdolę ten głos, nie mogę.
A, my nie wykonaliśmy jumpingu tym razem.
Nie ma...
No.
No. Jaki skin ma Bracken w naszej wersji?
Shadow Freddy.
Oh. To jak ja cię rozróżnię?
Tak co zawsze, no. No, ja krzyczę Vanessa, on robi...
Okej, po lewej jest pułapka od razu.
O!
Myślę, że Brakena... To jest pułapka.
A, pułapka. W chuj tych pułapek.
Slammer.
A da się ją wyłączyć tak w sumie?
Nie. O kurwa!
Hmm.
Ej, są dwie!
Ups.
No to tędy... Gdzie jeszcze jedna?
Nie.
Nie, to jest jedna. Ale ona jest
Czemu na cały czas...
Nie, no jest.
często. Nie idziemy tędy.
Nie.
Server room.
No, to... Tam ta pułapka jest absolutnie za często. Pojebane.
Aha.
Ej, musimy przejść przez tą pułapkę.
A tu na dole?
Ale jak? A.
Aha.
No, bo inaczej dead
Nic.
O kurwa.
run.
Dobra, Moron, szykuj się na to, że będą martwe ciała.
A na górze co było?
Nic.
Nic.
Musimy przejść przez pułapkę, która napierdala tak z częstotliwością. O. To jest, mamy jedno martwe ciało. Well, that is fucking... Nie. Okej.
Yo!
Dobra, idź, czyń powinność. Nie wiem, czy ty wrócisz, ale...
Stary, nie, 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 ja wiem, ale musisz, jak ona jest na dole, to insta lecisz. No, nice.
Okej.
<laughs> No, on tu będzie takie fikołki wykonywał co sekundę. Ale okej.
No bo on wisi na pułapce, nie możemy go za bardzo zdjąć. Może jak będziemy wracać, jest tylko jedna droga powrotu, także, you know.
Dobra, tu mamy drzwi. Tam na górę się idzie. Możemy tu spróbować. Nie, dead end. Okej, whatever. Tam coś jeszcze jest po drugiej stronie.
O, jest jajo.
Ojajo.
Flaszki tam leżą, jak chcesz wziąć.
Gdzie, u góry?
Tu, no.
A, tu, dobra, to biorę.
Och, dobra, przejdę się tędy najpierw, może tu będzie zamknięte i... A, nie, jest jakaś droga. Obok ciebie jakiś trójkąt był.
Słyszę kolejną pułapkę. Trójkąt? A.
Ej, jest! Ty! Są butelki, ale się zrespiły chyba pod podłogą.
No. Nie da się ich chyba...
Unless? No byłoby fajnie, są butelki.
A.
Nie, nie da się.
Ja tam widzę coś pomarańczowego.
Dobra.
To...
No to są butelki, jak się zeskanuje.
Nie, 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 ja... Okej.
O! Pająk!
O kurwa, dobra, spierdalamy stąd. Chyba że jeszcze tam zobaczymy.
A, idziemy.
No.
Ale pająk może tu przyjść nas odciąć.
Mam plan.
Idzie? Nie idzie. Dobra, chodź, chodź, chodź.
Nie przejdzie teraz.
No z pewnością na pewno nie przejdzie, okej.
<laughs>
Podążamy w stronę lutu. Czy widzisz coś?
Ja, loot hunting, nie. Aha, czy on widzi, dobra. Nic? Ja pierdolę.
A to dzięki.
Ugh.
Ja nie wiem, czy my chcemy iść w stronę pająka. Może po prostu wrócimy się, zbierzemy ciało Wezy i przeżyjemy. Która jest godzina? Co jest po prawej stronie?
O!
O!
O kurwa. Spierdalamy.
Nie mam łopaty. Uciekaj. Hej.
O chuj!
Czekaj.
No i gówno.
Stój! Chodź, stój w miejscu, stój w miejscu. Przepraszam. Kurwa.
Nie, jajo, proszę. Nie!
Naprawdę teraz nie wybuchnie?
Nie!
Come on!
Znowu to samo! Okej.
<laughs> Zostałeś zjajcowany i tyle.
Znowu to samo.
I został tylko jeden.
<laughs>
Jest problem. On miał cały lód, a teraz jest pod nim robal. Czy mamy jakąś łopatę na statku?
Mamy stop sign.
Zajebiście. Wracam po niego.
No nie wierzę, że ja poszedłem do jakiegoś dead endu i nie mogłem uciec.
Kurwa mać!
No, to było unlucky po prostu, no co masz zrobić.
Kurwa mać!
Ale to był pierwszy dzień,
Suwianka.
Masz pustą na horyzoncie?
nie? Nie, nie ma tego, nie, to był drugi dzień.
No.
A, dzięki, dzięki, dzięki.
Jak on ogląda. He do be watching.
<laughs> I do be watching. <laughs>
No, proszę, proszę, a kto tu wrócił?
<laughs> Welcome! Zaraz się wybieram jeszcze raz.
Iść z tobą czy zostać?
Jak chcesz, możesz iść, tylko będziemy musieli to zrobić bardzo sprytnie. To ja może krótkofalówkę zostawię, już nie będziemy się z tym szalić.
No, zostawmy krótkofalówkę.
No nie, nie idźcie razem.
Biorę stop sign i idziemy.
No i stracimy wszystko w piździe.
Tam jest kilka rzeczy do zebrania, musimy zabić robala i dwa ciała wziąć, więc się przydasz.
Na 1,000,000%.
Oni tego nie przeżyją. Na stówę.
Zdążymy. Dam radę.
Dobra, speedrun.
A, dzięki Eleven. Dobra, nie, okej, jak zdążycie, to zdążycie, dobra.
Zastanawiam się, czy ja z tym znakiem przebiegnę pod tym. Patrz, jak często to napierdala.
O, wow. O, wow.
Musimy zacząć biec przed tym, jak to jest na dole, bo na dole nie bije, tylko jak leci w dół.
Lol.
Żyję.
O kurwa.
O, good luck.
O nie, ja nie przebiegnę chyba.
Jak zginiesz, to wiesz.
O, dałem radę.
O.
To chodź, szybko.
Jo, dobra.
Wow.
Ale on to zrobił.
Imprez.
Musisz zbejtować robala. Tu jest robal.
Dobra.
Idź przed siebie, zbejtuj go, ja cię uratuję. Bijemy go.
Gdzie on jest?
U góry. No, pod lutem.
Robalu, chodź do mnie. Opa. Dobra. I... Ratuj mnie, ratuj mnie, ratuj mnie. Dobra, zajebiście.
Leży. Dobra, zajebiście.
Nice.
Super.
Redemption.
Dobra.
Bierzemy lód.
Jezu, jak ja leżę rozjebany.
Dobra, to było smooth part.
Można, no, lód?
Ja wezmę bratka.
Dobra.
<laughs> No way.
Naprzód.
Ale mnie chyba nie wezmą już. To...
I jak my teraz z tym przebiegniemy?
Gdzie jest ta pułapka?
Tutaj.
Nie mam pojęcia, jak oni to zrobią.
No, nie wiem, czy przebiegniemy z tym.
Biscuit for the biscuit?
O.
I guess. Czy spróbuję przebiec z tym, co mam, a potem wrócę po flaszki, bo one są ciężkie dość chyba.
Lecisz. Dobra.
O Jezu, to jest większe ryzyko.
<laughs>
O kurwa.
Jeszcze jajo wybuchło.
No way, że jajo wybuchło.
Dobra, czas na...
Chłopaki. Czy ja mam...
O kurwa.
Co ja mam wziąć pomocy?
No co? Ja bym zostawił na jego miejscu już wszystko i poszedł do statku.
Chłopaki?
Ta.
Dobra, nie jestem pizda.
Jak...
Nie, on to robi. On to robi.
Jak to ship will leave not midnight? Go!
Biegnij!
Szybciej!
O. Jedna latarka została.
Kurde. Jedna krótkofalówka, co nie? Czy dwie?
Nie, jedno.
Dobra, to as jeszcze raz.
Tryhard.
I
Łopa!
Mam klucz.
tryhard.
Łopa!
Biorę klucz.
Krótkofalówkę wziąłeś?
Tak.
Dobra, dobra, let's go. A, dobra, bo on speedrunuje. Dobra, to my lecimy szybko main entrance.
Freddy FNAF, poczekaj, bo skeleton się zamęczył troszkę.
Było kilka śmiesznych. Kości się spociły.
No. Już nie te kości. O, klucz.
Dobra, to lewa strona. Dobra.
Mamy dwa klucze.
Zajebiście. Lewa strona, lewa strona, lewa strona, lewa strona, dobra.
Junia.
O, hello.
Ejo!
O, dlaczego ogóry pachną dupskiem?
O!
Śmierdzą.
Właśnie miałem ci powiedzieć śmieszną historię.
Że wkładałeś ogóry do dupska?
Nie, że ogórki są dobre na pamięć.
Tak?
Tak, wujek mi włożył ogórka do dupy, do dzisiaj pamiętam.
<laughs> Ale ja słyszałem, ale... Gdzie on jest?
No, gdzieś pewnie za ścianą był, ale jest rozjazd. Dobra, coś mamy.
Coś ta... O, dobra, to lewą, jo?
Lewa strona.
Dobra, lewa strona, tak. Shit.
<laughs> Twój łeb, kurwa, na róże.
Nie no, kolejny klucz? Ja mam zajebane eku kluczami.
Jak kluczami. Co u mnie tyle waży? A, ogóry u mnie tyle ważą.
O. I dupsko. O, bottles.
Fully loaded.
Hello?
Ej, butelki pominąłeś.
Hello?
Hello?
Dzień dobry. Cześć panowie.
Co tu robi Moron?
Co wy tu robi? Co tu robi Moron?
Mamy potężny lód, idziemy go zanieść.
Jestem użyteczny.
Ale...
Dobra, to my wracamy, bo ja też mam pełny lód już.
Czekaj, ale tam jest wyjście.
A, dobra, chodź.
Usłyszałem. Ja mam potężny klucz w... Ojajku, jaki ty jesteś wolny. <laughs>
No, ja mam 64 pounds of pure get. Door slam, no. Coś czuję, że tam gdzieś.
Tu myślisz? Ta, tu jest. Freddy FNAF.
Idę górą.
Czemu?
Nie wiem. To było głupie w sumie.
Dawaj, Paweł, skacz!
O kurwa, rzeczywiście!
Nieźle.
Już wszystko stamtąd wzięliście?
O!
Stary,
Ile macie rzeczy?
Jak nie mogę.
moje EQ to jest tak. To, to, to i to.
O wow.
Aha, to super, a twoje?
<laughs>
Możliwe, no.
Actually chyba damy radę. To chodźcie, idziemy.
Był tryhard, wszyscy żyją, to jest actually good.
To jest actually crazy.
I know.
Jeszcze mamy szansę jeszcze iść, ale nie wiem, czy coś jeszcze będzie. Weź wpisz skan.
Możemy.
Wpisz skan na komputerze, zobacz, ile tam itemów jeszcze jest.
There are three objects outside the ship, totaling at an approximate value of 283. Three objects, czyli to musi być coś tłustego. Ale to nie jest chyba jakoś accurate.
No.
To może gdzieś ul być.
Dobra, Moron, zostajesz na statku?
No dobra.
<laughs>
Lepiej, żeby ktoś ten.
A gdzie ja poszedłem?
Ej, a ciekawe, czy generator się liczy w to. Chyba nie. Ale masz giat!
Podglądasz moją miednicę?
<laughs>
Zostaw moją miednicę w spokoju. Ale chyba idziemy tym, no właśnie.
No, bo tam jest ten cały.
Tam jest ten cały dzwonek WhatsApp.
O! Coś do mnie dzwoniło na WhatsApp?
Nie, ale zrobiłeś, tam jest ten cały... I chuj, i wszedłeś.
Nie.
LeBron James. To gdzie jest ten Ele?
O! Gdzie są klucze?
Kurwa, zostawiłem.
Wszystkie?
No. <laughs>
I don't believe it. A nie! Dobra, to samo wejście z tej strony.
Uff, uratowani. On to wszystko zajebał stąd.
A, to było przetykane. Tak, dobra, to przynajmniej tu był.
A gdzie jest on?
Oj tam, jak umarł, to nie żyje.
Hym.
Jeden tu?
Prawda.
Prawda. Gdzie jest Vanessa? Dobra, pusto.
Wow.
Na chuj skaczesz!
Bo... Mogę. Jestem dniowym królem.
A, dobra, absolutnie nic nie ma.
Ja pierdolę.
Jeszcze tutaj tylko możemy.
O!
O, ticket tu!
O!
Dobra, to jest jedna rzecz. O, dobra, a i...
I gówno.
Ej, tutaj, tutaj, chodź za mną, chodź za mną. Tylko uważaj na pchły, kurwa, sufitowe.
Aha.
Generator?
No i dobra, to bierz.
No way. Let's go. My wykurwiamy. Ej, fire exit jest od razu. Ale stonks.
No.
A, jak się tam wychodzi, Vanessa?
<laughs> Vanessa, podetrzyj mi dupę.
<laughs> Uważaj, bo tu może być robal, zachowaj staminę.
Welcome.
Przestań skakać po dachu. Dziury zrobisz.
Możecie już biec po prostu.
Ciszej.
Biegnij! Nie bądź cipa.
Ugh.
A gdzie jest Moro?
Dobra.
A gdzie jest Elek?
Lecimy!
No jestem.
A.
Dobra, naprzód!
Dobra, zero objects. Było zero objects. Znaleźliśmy wszystko. Wyczyściliśmy assurance.
Czyżby?
No, bo chcieliśmy te trzy rzeczy jeszcze.
Jaki będzie grade? Będzie S?